Cześć kochani, kochane. Przed chwilą nagrywałam swój taniec do piosenki Abracadabra Lady Gagi. Otrzymałam już nagrania także Lenki z jej tańcem. Czekamy jeszcze tylko na Tinę z świńskiego azylu imienia Prosiaczka Chrumka. No i mamy super wegańską ekipę roztańczonych, niedożywionych weganek. Ostatnie tchnienie dance. Z pewnością w najbliższym tygodniu przedstawię już efekt, ten pierwszy efekt naszej współpracy. Tymczasem, wykorzystując moje psychiczne pobudzenie, postanowiłam jeszcze podzielić się jakimś tam słowem z Wami. Może to kiepski pomysł, może to kiepska pora, bo już jest po 6 nad ranem, ale może jeszcze uda mi się coś z siebie wykrzesać wartego podzielenia się i Waszej uwagi. Otóż, z czego jestem dumna, to to, że już teraz odsłaniam swoje grube ramiona, pomimo że planowałam zacząć czynić to później. I dlaczego jestem tak dumna? No właśnie dlatego, że nie jestem gotowa na to doświadczenie, a mimo to to robię. Co się bardzo głęboko wpisuje w moją ogólnie życiową filozofię, że to, co chcesz widzieć w swoim życiu, zrób to dziś. Bo inaczej będziesz wiecznie niegotowy, wiecznie niegotowa. I znam mnóstwo ludzi, którzy tak właśnie żyją. Całe życie w stanie braku gotowości. Cały czas czekają na ten właściwy moment. Kiedy mówisz sobie, kiedy będę gotowy, kiedy będę gotowa, to znaczy nigdy. Pokazuję Wam częściowo swoje ciało, pomimo że się nie nadaje do prezentacji. Niech to będzie ten stan przed, ponieważ chcę, abyście obserwowali efekty mojej pracy nad ciałem. Mam nadzieję, że za 3 miesiące zauważycie, zaobserwujecie ogromną różnicę w mojej sylwetce, zwłaszcza w budowie ramion, które marzą mi się, aby najchętniej zostały takiej samej grubości, jakiej są obecnie, tylko że chciałabym, aby to było no mniej więcej tak 95% mięśni, a tłuszczu co najwyżej ociupinkę. No ale w końcu nie po to Wam dzisiaj głowy zawracam, żeby pokazać mój stan przed i zachęcić do obserwowania, co będzie potem. Ale chciałabym właśnie przekazać Wam moje podejście, moją metodę, co ja właściwie robię. Moją niejaką filozofię odchudzania i w ogóle pracy nad ciałem. Otóż wydaje mi się, że najważniejsze jest wprowadzenie właśnie do swojego słownika i do swojej głowy przede wszystkim pojęcia teraz, dzisiaj. Bo zapewne wielu z Was myśli kategoriami jutro albo od jutra. To jest chyba powszechne. Zaczynam odchudzanie od jutra.
Wydaje mi się, że to jest najbardziej sabotujący sposób myślenia. Musimy wprowadzić tą nową sytuację do naszej rzeczywistości dzisiaj. Czyli to dzisiaj mamy żyć tym stanem pobudzenia, tej energii, tego niejako ostatecznego naszego kształtu, który chcemy, żeby się wyłonił z naszych wnętrzności i ujawnił światu. To musi być dzisiaj. I właśnie dlatego, pomimo swojego braku gotowości wizualnego, kondycyjnego, ja już teraz rozpoczynam międzynarodowy projekt taneczny i już dzisiaj nagrywam swój taniec. I go za chwilę zaprezentuję całemu światu w wielu językach. Przy pomocy koleżanek, które mnie troszeczkę przesłonią z prawej i z lewej. Nie będę musiała być aż tak bardzo wyeksponowana. No i przede wszystkim to też będzie ciekawsze do oglądania, bo po prostu będzie nas kilka. Ale to podejście, przede wszystkim tym podejściem chcę Was zarazić. Wprowadź tą swoją wizję do swojego życia dzisiaj, do dnia dzisiejszego. Masz wizję siebie doskonalszej, o piękniejszej sylwetce. Przestań o niej marzyć, przestań na nią czekać. Tylko energetycznie wprowadź ją do swojego życia już dziś. Już dziś wyjdź z tą sylwetką do ludzi, z tą energią. Zacznij używać swojego ciała. A zatem gdybyś mnie zapytała, zapytał o moją metodę na odchudzanie, czy też budowanie sylwetki, bo ja owszem <laughs> chcę schudnąć z tłuszczu, ale jednocześnie chcę zbudować mięśnie, czyli finalnie to ja nawet nie wiem, czy ja chcę bardziej schudnąć, czy bardziej przytyć. Po prostu chcę przekomponować swoje ciało. Jeżeli śledzisz moją działalność, być może nie raz już widziałeś, widziałaś różne moje filmiki na temat diety, ćwiczeń, zdrowia, odchudzania. Dużo się na ten temat naczytałam, nasłuchałam i starałam się co nieco tą wiedzą z Wami dzielić. W tej chwili jednak przyznam się, że nie stosuję niczego z tego, co wcześniej przedstawiałam. Nie stosuję żadnej diety. Praktycznie jedyne, co stosuję, to psychiczne pobudzanie się. Sprowadzanie tej wizji energetycznej siebie do teraz, do czasu teraźniejszego, do dzisiaj. Po prostu ja to dzisiaj robię. Ja nie czekam na gotowość. Ja nie czekam, aż schudnę, poczuję się wtedy lżejsza, poprawię kondycję i wtedy zacznę tańczyć i może za rok zacznę tańczyć przed kamerą i może w przyszłości zacznę pokazywać swoje ciało. Przyspieszam. Już dzisiaj to robię, <laughs> dzisiaj nagrałam swój taniec, dzisiaj już Wam pokazuję swoje tłuste ramiona. Ale one nie są tylko tłuste.
Muszę się Wam poszczycić tym, że te mięśnie tutaj są stalowe w dotyku, czego oczywiście nie widać, to trzeba dotknąć. Coś w ogóle jest na rzeczy z tą dietą wegańską, że naprawdę te mięśnie na wegańskim białku są po prostu lepszej jakości. One po prostu są stalowe, one nie mają tego tłuszczu. To po prostu lepszy gatunek mięśnia. Wyższej gęstości, wyższej skuteczności. W ogóle obserwuję poprawę siły mięśni. Odkąd jestem na diecie wegańskiej, co jest w ogóle ciekawe, bo przecież przez te ostatnie 5 lat ćwiczyłam, trenowałam znacznie mniej niż wcześniej, bo przecież jestem po operacji kręgosłupa i przez ten cały okres się dość mocno ze sobą szczypałam. Praktycznie wykonywałam podstawowe ćwiczenia tylko, aby podtrzymać funkcjonowanie tych swoich mięśni. A jednak obserwuję, naprawdę obserwuję, że coś jest na rzeczy. Że ta dieta, pomimo że ja się nie żywię jakoś Bóg wie jak, ja zjem po prostu zwykłe jakieś kotlety z hipermarketu, to mimo wszystko są przewagi. Ja kiedyś jeszcze opracuję może ten temat, bo to nie jest tylko moja obserwacja. Ja pamiętam też, że w kontekście insulinooporności lekarze wegańscy przedstawiali ten temat, że właśnie dlaczego weganie najrzadziej chorują na cukrzycę. Ponieważ nie mają tłuszczu śródmięśniowego. Właśnie sprawdzałam, jak to się nazywa. To się nazywa właśnie tłuszcz śródmięśniowy. On jest widoczny, jeżeli ktoś spożywa mięso w wołowinie. Widzimy tak dużo takich białych, tych takich niteczek. To się nazywa marmurkowate mięso wołowe. Czyli właśnie takie z taką dużą ilością białych elementów. I wtedy właśnie te mięśnie są takie, że no niby widzicie faceta, no niby ma te mięśnie duże, duże, ale jednak one są takie, takie może jak te drzwi moje, takie może jak te drzwi, że są elastyczne. No to u mnie takie nie są. U mnie jak się przejdzie przez ten tłuszcz podskórny i złapie za mięsień, to ten mięsień jest wyraźnie stalowy, ma bardzo dużą twardość. Więc jak najbardziej polecam dietę wegańską tym, którzy chcą budować masę mięśniową. No i oczywiście polecam śledzenie mnie. Zobaczymy, na ile mnie się uda to zadanie. Liczę, że za jakieś 3 miesiące no, moje ramiona już będą się prezentowały nieco inaczej niż w tej chwili. No i to wszystko w tym nieplanowanym, chaotycznym filmiku, nagranym w stanie już zmęczenia, a nawet wręcz wyprucia po tańcu. Ale pomyślałam, że fajnie będzie po prostu się z Wami jeszcze zobaczyć po tej całej sesji tanecznej. Dzięki za uwagę, cześć!